Witam wszystkich, z tej strony ekipa G L P, a dzisiaj zapraszamy was na kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj wbijamy do opuszczonych zakładów ziemniaczanych. Widzicie już tutaj je przed nami, mamy jeszcze kilka innych budynków do obejścia. Na początku zaczynamy od tego budynku, którego widzicie właśnie przed sobą.
Kurwa. Dzisiaj i wczoraj to widziałem trzy doże jako węgiel. Trzeba dwa forszaki i urósł.
Te rury wyglądają to nawet w miarę, w miarę nowo. Właśnie, latara. Tak widzicie, jak wygląda wszystko w środku. Byliśmy do środkowego pomieszczenia. Tu jakaś rura idzie w środku, wypchana jakąś pianką. A tu? Tu mamy coś takiego. Idziemy do następnego pomieszczenia. Wbijamy, widzowie, do środka. Tu mamy pozostałości po jakichś starych kafelkach. Teraz tak, tutaj tak samo w sumie. O! Tu, tu mamy jakieś takie dziwne rowy. Jeszcze ja tam. O. Fajne pomieszczenie, tak ono się prezentuje. No i co? Pokażemy wam, jak to wygląda jeszcze z tej strony. Tu mamy... No to zobaczymy, czekaj, ja tu wejdę tylko odtąd. I chyba tutaj w tym miejscu w ogóle te zakłady się kiedyś znajdowały jeszcze do tego miejsca. Ten cały tam teren, jak widzicie. Te bloki tak samo. To były jedne wielkie te zakłady. Tutaj macie tą halę dużą, którą właśnie mówiłem, że wam pokażę. Było jeszcze jakieś wejście do góry. Dach, jak widać, u góry jest już kompletnie rozwalony. Wbijamy do kolejnego budynku, a on już jest bardziej zdewastowany. He, tu się coś osunęło. Pewnie wbiłoby się do jakiejś starej piwnicy. No pewnie tak. Fajna wieżyczka. Jest tu zachowana nawet.
Wbijamy. Tabliczka, strefa niebezpieczna, ale nie ma, że nie można wchodzić. Stare słupy, one są jeszcze chyba, no to będą nicowane jeszcze. Lecimy zobaczyć dalej, jak to tu wygląda. Ale to wszystko widzicie, nie muszę wam zapalać latarki. Dobra.
To tak często było.
Tu tak dziwnie mamy ułożone te cegły. O! To już drzewa w środku rosną. Niezbyt ciekawe, ale tutaj za to mamy tabliczkę z P R L u. Co tu nam pisze? Nie zostawiać sprzętu przeciwpożarowego. Czyli tu w tym miejscu wiemy, że znajdował się sprzęt przeciwpożarowy. I tak trochę historii, widzowie. Całość lub część tego, nie znalazłem dokładnych informacji, ale powstała w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Ten budynek będzie jednym z najstarszych, widać to po tym słupie. Było to wielkopolskie przedsiębiorstwo przetwórstwa ziemniaczanego. I one się tutaj mieściło jeszcze w, bodajże w latach, no w P R L u to jeszcze na pewno działało, jak widzicie, to jest opuszczone. Tutaj też były budynki, ale wybudowali tu w ogóle bloki.
Tu masz wejście jeszcze.
Także tam widzicie to, co w zasadzie z tego pozostało, bo aczkolwiek dalsza część, do której nie idzie się dostać, jest, jest tam.
Schody do góry są tu.
No ale
Karol.
co, schody do góry?
No.
No słuchajcie, wbijamy widzowie do środka.
Czekaj, jest jeszcze coś na dole.
Tu mamy zamurowane wejście.
Tak, nic nie ma.
Stare, oryginalne drzwi. No i co? My się udajemy do góry zobaczyć, jak to w ogóle się prezentuje wszystko.
Jak to się w ogóle trzyma.
No właśnie, jak się w ogóle trzyma szyby. Chodzi, bo w jednym miejscu tylko wybita, więc w zasadzie
Dobra, możesz chodzić.
tam jakaś puszka jest od energetyki. Ale nie wygląda ona jakoś bardzo staro.
Zajdzie do piór, a gołębie są tam.
A, gołębie są tam. No i całość prezentuje się tak.
Tu wejście nawet na dach masz.
Dobra, dziękuję za wchodzenie na dach. Zejdź.
To ja też. Ale jebie.
I widzicie, tu mamy tą klatkę schodową w dół.
No i tutaj stąd mamy też wejście do góry. Obczaimy jeszcze tamtą halę. I tam jeszcze jest jedna. Ale nie wiem, nie wiem, czy uda nam się w ogóle wejść.
No.
Jak mówię, tamta teren, tamten teren został wykupiony przez jakiegoś prywatnego chyba właściciela. I z tego co wiem, on jest w połowie chyba w ogóle wyremontowany. Także też ciekawostka. Nie wiem, co tam będzie się znajdować w przyszłości. Bo tu już ziemniaków nie przetwarzają na pewno, ale co tam będzie się w przyszłości znajdować, nie mam bladego pojęcia. No ale dobrze, że remontują taki zabytek. Tak naprawdę sto dwadzieścia lat w tym roku kończyłyby te zakłady, gdyby one jeszcze funkcjonowały.
Dobrze,
Miałyby swoje sto dwudziestolecie rozpoczęcia przetwórstwa właśnie ziemniaków. My się udajemy teraz tam na tą halę. Widać, dach jest oberwany, więc być może to jest opuszczone.
Czekaj, bo nie wiadomo, nie do...
Nie wiadomo, e, czy uda nam się wbić. My jedziemy dalej. Jesteśmy przed pierwszym budynkiem, mamy jeszcze tamten. Obczajmy go dookoła, czy uda nam się przez coś wejść. Jak na razie, gdyby nam się nie udało, pokażę wam go przez szybę. Jak to wszystko się tutaj ładnie nam prezentuje. Hm. Czy nam się uda, to nie wiem, ale są tam jakieś rzeczy.
No, śrubki zajebiście. Takie mniejsze, mniejsze Z N T K.
No, a tam mamy kolejny jeszcze, widzowie. Ja.
O, czy się tam w ogóle da wbić.
No tutaj,
Zobacz te naczepy, te naczepy to też już są poziom, nie?
no stare nacze.
To już są platformy.
Mam już stare platformy. Zobaczcie, tu, tu jest, widzowie, nawet wyposażenie w miarę jakieś.
Jest droga pożarowa.
W miarę jakieś, ale jest. Tyle, że tu mamy wejście przez szafę, która jest zawalona. W sumie byśmy dali radę. Droga pożarowa.
No zobaczymy, przejdziemy się dookoła.
Wydział elektryczny.
Przejdziemy się dookoła, zobaczymy.
Przejdziemy się dookoła i zobaczymy, czy uda nam się tutaj wbić.
Zobacz, wielką. To będzie chyba naczepa.
O, tu, tu jest. O! Ciekawostka. Podkład kolejowy wraz z mocowaniem tutaj pomiędzy to a tą śrubę, która jest ewidentnie połamana, wchodziła szyna. Takie podkładki stosowali
To jest normalny rozkład.
tak jeszcze w wczesnym P R L-u bodajże one były stosowane. Później zastąpiono je takim, jak jest tutaj. Ciekawe rozwiązanie, z jednej strony jest taka, z drugiej taka. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego, ale taka ciekawostka ogólna, ogólna. Możemy zobaczyć, który rok będą datowane te śruby, bo one powinny mieć jakieś oznaczenia czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. Czekajcie, to nie ta śruba, o. To będzie czterdziesty drugi rok, podejrzewam. No to by pasowało, w czterdziestym drugim roku jeszcze takie montowali. My postaramy się, o, zobaczcie, jak tu wygląda.
Tam nawet nie wejdziesz, bo drzwi są pewnie zamknięte.
Aha.
Tak samo.
Dobra, o, obchodzimy jeszcze to dalej. Jak znajdziemy wejście, to wbijemy do środka.
Ale zobacz.
Wbiliśmy przez pierwsze okno, które wam pokazywaliśmy, które jest do wbicia. Nie znaleźliśmy dalej żadnych wejść. Wow. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Mega. Ten dach po prostu, te tutaj na światło szyby. Wygląda to po prostu wszystko niesamowicie. E, mamy tu jeszcze jakieś rzeczy. Teraz pytanie, co robimy?
Wow.
Lampy tu wiszą. Najgorsze jest to, że w każdej chwili to może nam się zawalić na głowę.
Dobra, wchodźcie najwyżej.
Z samochodu? Nie, chyba. Lotos. Co widać, powrzucali jakieś śmieci, wszystkie co się dało, to jakieś kurde do czyszczenia podłóg. Teraz tak.
Tam gdzie była ta wieżyczka, to było ten.
Zasilanie, ale wszystko poucinane.
Ej. Tam gdzie była ta wieżyczka, to było, był magazyn techniczny.
Aha, czyli tam, gdzie byliśmy w wieżyczce, tam był magazyn techniczny.
Tutaj jest, tutaj naprawiali. Znaczy naprawiali, no.
Skąd wiesz?
Bo taki do... Instrukcja. Tam było napis.
Każdy, kto postępowania na wypadek pożaru. Aha.
No to czytałem o tym. To było takie...
Aha.
Yy, byłem masz, masz.
O, ty, patrzcie, jakie fajne te z P R L-u, zobaczcie.
Podwisz.
Baczność, dźwig, przechodzenie pod wiszącym mi towarem grozi śmiercią. Śmiercią. Wow, to, ale to czuć taki faktycznie klimat P R L-u. Takie tabliczki właśnie w P R L-u często się znajdywały, jakieś przestrzegi przepisów B H P i tak dalej, i tak dalej, różne tam.
Tu właśnie dźwigi to było takie, że robili takie różne zakręcali tam.
Mhm. Tu mamy zejście do piwnicy, ale nie będziemy chyba tam schodzić.
Nie?
Nie ma na... Nie, bez sensu.
Ej, patrz, masz drugą?
Zawalone jest całe.
Ej, tu masz drugą?
Co?
To wiem, to przez inne.
O, tu jest biuro. Teraz tak. Zobaczymy, co tu jest. Będzie... Odpalę latarę. Żebyście sobie zobaczyli. To się paliło?
Mhm.
No, pff, ktoś to kupił i to podpalił. <laughs> Nic, nic dziwnego. Wbijamy. Łe, tu mamy normalnie zachowane wiele nawet rzeczy tej.
Patrz, tu jest rachunek, to była, to była apteczka.
Dobra. O! Silniki elektryczne małej mocy.
Weź do góry.
No. Wygląda tu nawet w miarę, nic się na nas nie powinno za zarwać. O, tu macie... O, zobaczcie. Co tu jest napisane?
Jest wielkie. O, to była brama, tu był Tutaj wjeżdżali.
Coś tam, kurna. Bezpieczniki.
Tu jest ten dźwig.
Suwnica to była.
No taki dźwig, że to po prostu było taki tak.
No suwnica, no.
Tak, jeżeli jakieś ciężkie te, to po prostu na ziemię to.
No dobra, lecimy dalej. Tu mamy kawałek od jakiegoś chyba silnika. Coś mi się wydaje. Przynajmniej.
O, te różne bezpieczniki, przełączniki, guzniki.
Jest tego tu po prostu wszędzie pełno.
Jeśli awaryjne.
Ja, ile tego tu jest?
Chcesz lusterko do, do dowodu?
Nie, dziękuję.
<laughs>
Chodźcie. Tu mamy jakąś beczkę. Co?
Tam jakiś miseczek, to nie jest
No to kurde nie było wąskotorówki, nie?
No, to zostawię to.
To tylko była bocznica od Lubonia ze stacji.
No po kołach widać, że to nie było.
Nie, nie, no.
Luboń, Poznanie.
Luboń koło Poznania Pola? No tak się stacja nazywała. A nie, Lubno koło Poznania, nie Luboń. Nie wiem, no co.
No bo kiedyś się chyba nazywało Lubno.
Nie.
Tak.
Gdzie tam sta...
A no to po co tak miało?
Luben chyba była w, w, w tych... W Niem Niemcach. Znaczy jak była to wojna. Luboń koło Poznania to jest nazwa od początku P R L-u, więc nie będzie. Dobra, udajemy się widzowie dalej. Byliśmy do pewnego magazynku. Tu mamy przegródki na różne rzeczy. Tutaj narzędzia widać były jakieś tarcze od, e, od gumówek chyba. Jak się dobrze orientuję. Teraz tak. Tu mamy starą szafę. Tam mamy jakieś przejście dalej. Na początku był z nami Albert, ale trochę się źle poczuł i musiał wrócić do domu. Lecz może jeszcze jak... Może tu przyjedzie jeszcze, zobaczymy. E, jak się lepiej poczuje. Ale nieważne. No i tutaj też mamy, tu jest jakiś od butli gaz- gazowej, to co tu widzicie tam. Mamy też jakieś rzeczy. Tu mamy jakieś w ogóle, nie wiem, ni to podkładki, ni to kurde, co to. Takie uszczelki?
Co tu jest?
Pytanie, pytanie, pytanie od czego to?
Idziemy. Zaraz będziemy obszarać tę halę, jak idzie wejść, chociaż tu jest zablokowane jakimiś płytami. Więc jak wbijemy, to damy was znać. Widzicie, przez tą dziurę udało nam się wejść do następnej hali. Teraz tak. Tutaj u góry mamy piękne mocowanie sufitu. On już się lekko sypie, ale obejdziemy sobie ładnie tą halę. Nie widzę wyjścia stąd innego, więc w zasadzie będziemy musieli się kierować tym, którym weszliśmy. Tutaj były duże bramy. Jedna, druga oraz trzecia, przez które tutaj wjeżdżały nawet samochody, no i coś tutaj się, się działo, coś tutaj robili.
Patrz.
Co?
Tu były, tu wjeżdżały jakieś widlaki samochodu i tam było do rozładowania ciężarówek, bo jest tak wyżej.
Wydlaki samochody wjeżdżały. No, no.
I tam rozładowywali.
Tam taka rampa pewnie była. E...
No ale widać, że już jej nie ma, bo typu musiała być rampa. Ale widać, że jej nie ma.
Może była jakaś prowizorka.
Doki to były. I tu jest nawet przejazd na... Nie, to nie jest na to, to nie jest na to.
Oni, oni jak zrobili tą rurę, to to zburzyli, to było tak to szło. Przez całą długość, widać nawet te, te odciski.
No. Tak, tam jest nawet ten. Zobacz. W, koń- w rogu. Taki beton.
No.
Skute, więc to była taka rampa. Dobra. Udajemy się dalej.
No wiem.
Dobra, widzowie, wbiliśmy do środka i teraz tak, mamy tutaj naprawdę fajne schody. Dosyć ciekawe to one nawet wyglądają, ja wam to pokażę z tej strony. Jak to się prezentuje wszystko. Naprawdę ciekawie. No idziemy se łaciatem lekko.
To wygląda tam jak nowe.
Idź tam nawet.
O kurde, bez kitu to wygląda tam jak nowe.
Co?
Tam rura taka. Rura.
Stare płytki.
I to wygląda jak nowe.
A, telewizor fajny.
Hamo.
Ale szafa, ty, a to jest w środku?
Nieźle.
Tam coś jest Wojtek? Tu jest coś idealne wyjście i wejście.
No.
Idealne, no nie, dobra.
Lepsze niż tamte.
Idziemy.
No. Co tam macie?
Tam też mieliśmy wejście Piwnicy.
No nie,
Nie wziąć się latarni?
a nic nie ma, to jakieś gówno rozsypane.
Widzę, co się wziął.
Dobra. Lecimy do góry.
No nic nie wziąłem, bo stwierdziłem, że wy już kończycie, to kurwa mam wszystko targać, nie?
Lecimy do góry.
Dobra, tu, tu. Dobra, ja jadę w tym, ja jadę w tym bojlerze i tyle tam.
Lecimy na górę. Też. Dobra.
Tutaj jest, było jeszcze wejście.
To są pył. Dobra. Pełno jakichś szmat, jakichś ciuchów. Nie wiem w ogóle,
No to co tu jest?
skąd ich się tutaj tyle wzięło.
Tam zachód dojeżdżał.
Ho. Tak to się wszystko tutaj nam prezentuje.
Jakaś kuchnia była chyba.
Wieszaki stare.
Co jest ciekawe?
Nic.
Tam można wejść na dach.
Naprawdę ciekawe miejsce. Jakiś stary sprzęt, czy to kanon, jakaś drukarka, czy...
<laughs>
I co jest tam u góry? Coś?
Żygasz?
Tak wygląda góra. Albert wbił się tam na górę. Ja przejdę tutaj i sprawdzę, co jest tam. Wojtas idzie sobie tym pierwszym piętrem. Hej, faktycznie stara tutaj taka kostka. Wow! Tu mamy jeszcze wyżej. He, my jesteśmy już naprawdę wysoko. Eee, my idziemy do góry. Ale te schody wyglądają.
Tu był chyba jakiś, nie wiem czy to... Nie, to piec nie będzie. Moglibyśmy wyjść tam, ale szczerze boję się trochę ryzykować. Tam już jest dziura. Nie chcę spaść, więc chyba nie będę ryzykował tu wchodzenia.
Wbijamy dalej. Gdzie? Nic tu nie ma.
No pa kurwa, nie tu widać, naprawdę, ty moim można nagrywać kurwa ty.
Moim też widać.
Nie no, ale, ale najlepszy to jest box, nie?
Tu była zajebiście.
O kurwa, bez kitu.
Tam na dół zejść?
No.
Ale to teraz kurwa.
Śmieci, śmieci, śmieci.
Zajebane.
Jeszcze raz.
No kurwa, nie mogę się nie
A jak tam wy... Ej,
No od góry chyba, tu nie ma jakichś schodów czy tam coś takiego?
Nie. Tu było. Rozwalili to.
Bez kitu.
I co teraz? Udajemy się chyba do wyjścia już, nie?
Aha. Nie ma, nie ma chyba wyboru.
No dobra widzowie, to co? Dziękujemy wam za ten film. Zapraszamy was do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnych nowości. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Siemanko!